Poczekaj, mamy świadka.
Dobra.
I'm glad you came along.
Już. Stoi po młotku. Ała! Dobra. Czyli ta sytuacja z F-ką nie miała miejsca.
Uwaga, giveaway! Razem z Hellcase'em przygotowałem giveaway, w którym możecie wygrać skiny. Jedyne co musicie zrobić, to wpłacić minimum $3 z moim kodem i otworzyć skrzynkę.
karakan
Do pierwszej wpłaty otrzymacie 10% więcej do doładowania i 70 centów na otwieranie skrzynek. A jeżeli jeszcze nie znacie strony Hellcase, to tutaj możecie otwierać skrzynki, pojedynkować się z innymi graczami w Case Battle, ulepszać skiny w upgraderze, które udało wam się wcześniej trafić. Więc bierzcie śmiało udział w giveawayu, bo aż 3 osoby wygrywają. Sami zobaczcie, jak fajne skiny mogą trafić w wasze ręce.
Thanks.
No, i to są wyki czego? Wieloryba, czy co? Snifa.
Ała. Chyba mi łamiesz kręgosłup. Chyba coś chrupnęło.
Spokojnie.
Przedsięwzięcie całe, żeby
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ahmed.
Dobra, tak, podejdź do mnie.
Tak,
Słuchaj mnie uważnie.
To jest wina Svena, który mnie zostawił, mimo że miał mnie pilnować, i Estebana.
Dostałem SMS od Erwina, że musisz ze mną pilnie spotkać. Pojechałem na to spotkanie. Na spotkaniu był gość w tej bandamie.
Wyciągam ci kluczyki do kajdanek, kajdanki kuję cię, kurwa. Pyk, zakułem szeryfa. Odsuńcie się stąd, mam szeryfa zakładnika.
Niech ktoś rozwiąże, jeszcze nie wiem, po której stronie jestem. A mi się
On jest jakiś narwany. Tak.
Ale że akurat dzisiaj takie rzeczy.
Negocjujmy.
Czy wiesz, dlaczego Heidi straciła chłopaka?
Bo jesteś zakochany w innym, wiem.
Ja zgadłeś.
Chyba ci coś boli.
No w samochód z przodu.
Mhm.
Ej, Sven!
No, Shiro?
Zależy ci na nim?
Zależy ci na nim, to wiesz, do kogo mówisz?
Witam tu serdecznie.
Do Erwina na Killsa.
Michael robi Małe ewron wiadro, ewron wiadro, ewron wiadro, ewron wiadro, ewron wiadro, ewron wiadro,
Z $300.
A co chcesz zrobić?
ewron wiadro, ewron
Słuchaj, bo mnie przepraszasz, ono ci gardło ci
teraz. Wiadro, ewron wiadro, ewron wiadro.
Oj, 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 oj!
Co wyciągasz przy mnie?
Nie będziesz normalnie kobiety nielegalnie szukać nożem! Rozumiesz to? To jest nielegalne! Ty!
O ała!
Co jest
Sven!
Ała!
Ej, Luna, Luna, ała. Jeju. Luna, Luna, zadzwoń do Joshiego.
Ała! Ja co jest?
Top 10!
Top 10 niespodziewanych momentów. Wiesz, Smurf, jaki jest mój statement? Zajmij się serwerem. Nie wiem, kto robi crime na tym serwerze. Nie będzie od ciebie odbierał. Mówię teraz do ciebie, head adminie. Zajmij się serwerem. Nie wiem, kto robi weed na tym serwerze. Nie wiem, kto robi trackery, ale ta osoba jest od rzeczywistości. Nie wiem, czy ona czy co, ale robienie weedu, który jest techniką kwantową na FIB, sprawia, że ludzie ci z serwera. Ty się kłócisz z Staku, w trakcie tego, jak ludzie stwierdzają, że się grać nie da. Ty się kłócisz z Staku, jesteś jak dis, który skupia się na hejterze, a nie skupia się na swoim korze obecnie. Bo serwer zipie i płacze, ludzie nie chcą grać trackerów, bo po prostu są niezbalansowane. Weeda nie da się robić, bo jest jak fizyka kwantowa, a ty się kłócisz o jakieś faktury, które każdy ma w Drama się skończy, to ją możesz wygrać, a nikt już grać nie będzie. Ja Pan, jaka była atmosfera, prawda?
No.
I po prostu ja bym chciał... Czy ja panu przeszkadzam w jakiej sprawie? Pod ścianę proszę, pod ścianę proszę.
Rozmawiamy.
Pod ścianę proszę, zaraz wszystko wyjaśnimy na komendzie. Pod ścianę proszę. Pod ścianę No i dobrze. Czad, my możliwe, że jutro ekipowo sprawdzimy sobie inne serwery, bo ekipa powiedziała, żeby sobie chciała gdzieś poeksplorować, więc zobaczymy, może jutro zrobimy eksplorację innych serwerów też. I poczekamy po prostu na jakieś zmiany tutaj. Nie ma co na siłę się męczyć.
A do pani Lucji do wynajęcia, że
Kuj, gdybyś ty wiedział, co się w tym mieście, to jest hit. Nie dziwię się, że siedzisz w doju. Doj, policja, a reszta się nie liczy, daj spokój, wyjebany człowieku. No, słucham.
No, słucham.
Proszę pana, wie pan, że moją matkę ruszę w policji? Nie chce pan ze mną zaczynać. Pan odjedzie po prostu.
Co to miało być?
Idziesz ze mną. A ty tobie się coś nie w tym Departamencie Sprawiedliwości?
A to by się nie
Leżysz jak jesteś takim bohaterem, to teraz żyjesz, masz 17 pocisków w głowie.
Szybko wyprowadźcie mnie, szybko!
Sędzia Rambo.
Gorszej swojej sytuacji.
Proszę, chłopaki, dajcie mi żyć. Jestem tylko reniferkiem.
Daj ci żyć, ale nie pogorszaj, nie rób głupstw, nie rób głupstw.
Myślicie, że wyrok nie będzie duży? Proszę.
Nie będzie. Podnieś ręce.
O.
Ręce szeroko.
Dobra, poddaję.
Nie ma szans,
No dobrze, poddaję się.
Schowaj to, ej!
Podnieś ręce, podnieś.
Opis nie żyje. Czy on zostawił otwartą furę tylko po to, żeby mnie Mam go na gunpoincie. Mam go na gunpoincie.
Co jest
Wyciągnąłem mu broń z kabury. Wyciągnąłem mu broń z kabury. Wychodzisz do przodu, wychodzisz do przodu, a ciebie zapamiętam, k***a. Idziesz spokojnie do przodu, wyjdę teraz ze szpitala razem z moimi koleżankami.
Nigdzie nie wyjdziesz.
Wyjdę stąd jak najbardziej.
Wyjdziesz.
Słuchaj go, Rudy, ja chcę żyć,
Po...
Thanks. I'm glad you came along.
Co tam Dawać! Dawać, bo nie każdy jeszcze dostał w Co tam Co tam? Co jest? Halo? Halo? Ale wygląda trochę jak zupa.
Siema ewron, ile ci buli i smerf placili w tym miesiącu za granie?
Jezu, w tym miesiącu robiłem wielkie dochodzenie.
Zewnątrz i opuści pojazd. Z rękoma do góry.
Proszę jej nie zakuwać, proszę jej nie zakuwać.
Dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni.
Może jak się zerwała z kajdanek, to byśmy jej dali przynajmniej sekundę, co? Żeby coś zrobiła.
Nie, ta pani
Na jest to zrywanie się kajdanek, co?
Takiego.
Ja
Proszę panią o opuszczenie pojazdu. Dziękuję. Ruro.
Zatempa Ja muszę kontrolować swój gniew, nie mogę tak mówić widzowie. Pewnie, zabij mnie, człowieku, zabij mnie.
Niespecjalnie, ty gruba
Dzwoni debil,
Niespecjalnie. O, przejechałeś mnie, przejechałeś mnie, przejechałeś mnie, kolego, przejechałeś mnie.
Siema.
Siema. O, dzięki. Czat, ja naprawdę sprzedam duszę, żeby ten śmieć który odgrywa tego rudego, ten 27 nie grał na tym serwerze. To jest hit, ja. To jest wstyd dla jego rodziców, że coś takiego wypluli z wagi. Naprawdę. Już go sprawdzam.
Ewron jest tak turbointeligentny.
Zmieniam zdanie, Czesiek ma rację, ale czat, no mądrego też dobrze posłuchać, czy nie? Czesiek wyzywa rudą ninja o to, że liże ci dupę dla widzów. Kto mi nie liże dupy dla widzów? Ci, którzy nie mają widzów. S? Nie ma problemu, proszę bardzo.
To mój.
Spokojnie. Ciasta wystarczy dla każdej.
Ręce do góry podnosisz. Ręce do góry podnosisz.
Wyciągam ci kajdanki i kładę obok.
Już.
Wyciągam ci kajdanki i kładę obok.
No masz, masz.
GPS-a wyciągnąłeś, ty k***a, pamiętam cię śmieciu. Wiesz co? Uciekam z carbonarą. Weź Vivien się w tą policję. Wbij się jak Reksio w szynkę. Wbij się jak Harry Potter na ten, na przecznicę, wiesz którą, tą 36,5, nie?
Tak.
Dobra, dobra.
9 3/4.
Tak. Dobra, to gdzie? Ja
Ja może mu ten zabiorę. Patrz, zostawił nas! Ej, ale widać, że to pierwszy attempt, bo dobrze nie idzie.
No co za gruba już wypisałem z 300 SMS-ów! Ja się pięknie będzie... Biorę tą furę, nie wiem co to jest. Chodź szybko, błagam cię Ja bo mi się mówi, o przecież jadę, zamknij tą mordę. <laughs> Nie mogę, człowiek. Panie Mendoza, pan jedzie nie po swoim pasie. Pan ma w ogóle prawo jazdy?
No wie pan co? No ogólnie jeszcze nie przyszło pismo, więc jeszcze mam.
Okej.
Prawda?
Pewnie,
no ale...
To jak... 2, 1, 1, 2, 4. Człowieku. A Heidi? A Heidi jest moją dziewczyną o oce. Przecież Norfa nie... No to what do you mean?
No jest, wiesz, jedziesz na końcu!
No i klasa! Z ojcem! O Pomocy!